Jakby ktoś miał wątpliwości, czy mam jedno czy dwójkę dzieci, to odpowiedź jest prosta. Ta plama to nie jest mocz tego osobnika. To jest mocz tego osobnika! Kto się zsikał na kanapę? Hm? Tylko pampersa zdjęłam. Tylko zdjęłam pampersa. No. A ja się zabieram za to.
First time I saw you, I knew all the time. It was something in the air that night, and in the way you looked at me. I get nervous when you get close and my heart fills up with butterflies. And then you leave me speechless. My world turned upside down. Just say that you won't go and break my heart, break my heart. Don't break it now. Remember, it's the only one I've got, the one I've got. Don't break my heart, don't break my heart.
Dzień dobry wszystkim. Jakiś czas nas tu nie było. Zupełnie nie miałam głowy do nagrywania przez ostatni czas, ponieważ Antek trochę nam chorował. Prawie cały wrzesień był przeziębiony i męczył go bardzo katar. Jak tylko zdążył nam wyzdrowieć, to za chwilę znowu zachorował. Miał trzydniówkę. Miał bardzo wysoką temperaturę. Bardzo się baliśmy, bo tak naprawdę była taka bardziej poważniejsza infekcja. Pierwsza, ale na ten moment już wszystko ok. Zamknęłam go w więzieniu, bo trochę mi łobuzi wkłada palce w gniazdko, znaczy stara się włożyć palec w gniazdko, bo przez ten czas, kiedy nie nagrywałam, nauczył się samodzielnie siadać, raczkować i przemieszczać się tak naprawdę po całym mieszkaniu. Muszę mieć oczy wszędzie, dosłownie wszędzie. Więc na chwilę wsadziłam go do łóżeczka, bo chciałam trochę ogarnąć chatkę. Tak jak powiedziałam, no przez ten czas, kiedy nagrywałam, on nauczył się siadać, raczkować, przemieszczać się po całym mieszkaniu. Nauczył się dwóch słów mama, tata. Bardziej mówi tata. Nie wiem, skąd to wynika, bo ja ciągle mówię do niego mama, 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 a on mówi ciągle tata, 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 na przekór dla mnie. Co jeszcze? Naszemu psu wypadły wszystkie mleczne zęby i w końcu jest w miarę do zniesienia, bo naprawdę pierwsze miesiące były okropne.
Och, moje nerwy sięgały zenitu, już naprawdę miałam różne myśli, już nawet chciałam oddać ją w jakieś zaufane ręce, bo naprawdę momentami czułam, że mnie to przerasta, ale już wszystko się ogarnęło, uspokoiło, już jest tak, jak powinno być. Co ty robisz, małpko? <laughs> Ja schudłam kolejne 3 kilo, więc jestem bardzo z siebie zadowolona, ale nie ćwiczyłam, nie trzymałam diety, po prostu to ze mnie zeszło. Ale pod koniec listopada mam zamiar zapisać się na siłownię dla zdrowia fizycznego, a przede wszystkim psychicznego. Może potem trochę coś o tym więcej temat powiem, bo jest to takie jedno właśnie moje założenie w związku z tym. No jak widać, no mówię, on nauczył się tylu rzeczy i nie mogę po prostu w to uwierzyć, <laughs> że on już potrafi te wszystkie rzeczy. Już on niedawno jeszcze był w brzuchu, przecież niedawno test ciążowy zrobiłam, a już jest takim dużym, samodzielnym dzieciaczkiem. Tak? <laughs> Idziemy zaraz z psem. To nasza codzienna rutyna. On wstaje z pierwszej drzemki, ja jem śniadanie, oglądam jakieś pierdoły na playerze. No i co? Potem on wstaje, go karmię. Drugie śniadanko, trochę ogarniam chałupę i lecimy z psem, tak? No pewnie, ale dumny z siebie jest. Pokaż, jak ładnie siedzisz, ojejciu. Mam chwilę wolnego właśnie, położyłam Antka spać, zrobiłam sobie kawę. I czuję mega motywację, więc chciałabym poruszyć bardzo ważny temat dla mnie, ale myślę, że nie dotyczy on tylko mnie tak naprawdę. Kilka. Trochę. I nie wiem czemu, ale zawsze sobie tak wpajałam do głowy, że ja nie będę mogła mieć dzieci. To po prostu tak siedziało we mnie głęboko. Zawsze powtarzałam, że ja nie będę mogła mieć dzieci. Nie wiem dlaczego, po prostu, nie wiem. Jakby podświadomie uważałam, że nie zasługuję na to, że życie nie obdarzy mnie, prawda, czymś tak ogromnym, no bo to naprawdę jest wielka sprawa. Przynajmniej ja tak uważam. I w pewien sposób dałam się jakby ponieść tym wszystkim emocjom. Jakkolwiek to zabrzmi, ale czuję tak, że ta miłość do Antka trochę mnie przerasta. Nie wiem, chodzi o to, że ja zawsze myślę o tym, myślę w taki sposób, mam zawsze w pierwszej myśli te wszystkie kobiety, które tracą swoje dzieci, tracą ciążę. Myślę o tych właśnie rodzinach, które nie są na moim i Roberta miejscu i jestem cholernie wdzięczna, że wszystko jest tak, jak powinno być.
I po prostu jestem tak cholernie wdzięczna, naprawdę, no wiem, nie każdy po prostu może być na moim miejscu, nie każdy może mieć zdrowe dziecko. Są kobiety, które od tak tracą swoje dzieci z różnych powodów, wypadki, choroby. Są kobiety, które starają się latami o ciążę, zajdą w tą ciążę i zaraz tą ciążę tracą i to jest po prostu takie błędne koło i po prostu ogrom tych wszystkich emocji, tego uczucia tej wdzięczności, mam wrażenie, że po prostu mnie przerasta i w tym wszystkim po prostu zagubiłam siebie. Straciłam jakby poczucie, po prostu poczucie siebie, tak? On tak nie jest jakimś wymagającym dzieckiem, że ja muszę siedzieć nad nim i nie wiem, baw się Antosiu, ja cię będę zabawiała. On jest tak samodzielny, jest tak sprytny, jest tak pomysłowy, że on po prostu potrafi zająć się sobą. Są dni oczywiście, kiedy nie potrzebuje bardziej, ale to ja jakby daję 100% siebie. Nie wiem, może to też kwestia tego, że ja sama w domu nie miałam czegoś takiego, nie miałam tych tak ogromnej miłości, tak, nie wiem, no to jest trudny temat. I też nie chciałabym w jakiś sposób obrazić swoich rodziców, bo to nie o to tu chodzi. No i tak jak mówię, myślę, że to nie dotyczy tylko mnie, ale ja podchodzę to w taki właśnie sposób, że ogrom tych wszystkich uczuć, tych emocji sprawił, że zapomniałam zupełnie o sobie. Nie, dla mnie przestał być potrzebny czas tylko dla mnie, przestały być potrzebne dla mnie wyjścia z koleżankami, jakieś zakupy, po prostu. I zaczęłam się nad tym bardzo zastanawiać, że to nie jest dobre wyjście. Wiecie, no macierzyństwo macierzyństwem, rodzina rodziną, to jest ogromnie ważne i to zawsze powinno być na pierwszym miejscu i zawsze dla mnie będzie na pierwszym miejscu, ale nie powinnam tracić siebie, więc postanowiłam robić więcej rzeczy tylko i wyłącznie dla siebie. Między innymi dlatego chcę zapisać się właśnie na siłownię, nie po to, żeby, wiecie, no tutaj mieć tutaj mięsień, tam mięsień, chociaż kiedyś to było dla mnie mega ważne swego czasu. Po prostu dla takiego zdrowia psychicznego wyjść na te półtorej godziny, mieć ten czas tylko i wyłącznie dla siebie. Nie wiem, czy nawet zakupy, prawda, to zawsze daje 100 punktów do lepszego humoru. Fryzjer, na przykład ja od wakacji postanowiłam zmienić kolor włosów, a do tej pory mam ten sam, <laughs> więc coś jest tutaj nie halo. Nie wiem, czy nawet wyjście na paznokcie, takie głupie babskie rzeczy, prawda? Od razu kobieta czuje się lepiej i mówię, no dla mnie to wszystko przestało być po prostu potrzebne. No pewnie większość pomyśli, o matka narobiła dzieciaka i teraz tylko zdjęcia na Instagramie dodaje. No w sumie dodaję, no ale wiecie, to nie o to tu chodzi. Po prostu.
Wszystko tak się dziwnie poskładało. Dałam swoim uczuciom po prostu wejść na głowę. Dałam sobie wejść samej sobie na głowę, o, że tak powiem. No i mówię, to nie o to w tym wszystkim chodzi. Trzeba po prostu zachować zdrowy rozsądek i taką granicę, prawda, między własnym ja a byciem mamą. Nie dać się po prostu dać zwariować. A ja niestety dałam się ponieść i tak nie powinno być. Postaram się to zmienić. Nie dla innych, żeby to pokazać, że o ja, jak ona jest świetna, jaką jest super kobietą, jaką super jest mamą. No tylko brać przykład. Nie o to mi chodzi, tylko po prostu no chciałabym jakby być tą dawną pałką. <laughs> Mimo że jestem mamą. Mieć ten też czas, prawda, dla siebie, ten taki odpoczynek psychiczny, to jest bardzo ważne. Ja nie jestem w żaden sposób zmęczona byciem mamą, tylko nie chcę właśnie zapominać o sobie, no bo kurczę, ja mam dopiero 24 lata, a jeszcze przede mną tyle, mam nadzieję. I też chciałabym być kiedyś w przyszłości mamą dwójki dzieci, może nawet trójki, nie wiem. No ale wtedy to już w ogóle zapomnę o sobie. <laughs> Więc póki jeszcze mam tą możliwość skorzystania, to postaram się to zmienić. Mam nadzieję, że nikt nie zrozumiał mnie źle i że to nie jest zbyt chaotyczne, to co po prostu miałam zamiar Wam przekazać. No i tak jak mówię, myślę, że to nie ja jedna mam z tym problem, ale może nie każda z nas boryka się z takimi samymi uczuciami. Może tutaj u innych kobiet chodzi właśnie o organizację czasu, może właśnie o bardziej wymagające dzieci i tutaj jest ten pies pogrzebany. No u mnie to jest kwestia właśnie tych uczuć i pogubiłam się, dlatego po prostu to mam w środku. Rozumiecie? Hej, witam się z Wami w środę tydzień później. Nagrywam vloga z kilku dni, ponieważ na co dzień niestety nie dzieje się nic ciekawego, co mogłabym pokazać. Tak właśnie sobie siedzę i myślę nad tym, aby w ten weekend skończyć w końcu pokój Antka, bo tak naprawdę w tym pokoju zrobiliśmy przechowywanie wszystkiego, zwłaszcza brudnego i czystego prania. Więc chciałabym w końcu tam troszkę ogarnąć, zacząć dekorować ten pokój, bo chciałabym w końcu, że tak powiem, pozbyć się z pokoju lokatora, z sypialni, przenieść Antka do jego pokoiku. No i tak przy okazji pomyślałam, że fajnie byłoby też troszkę coś zmienić w dużym pokoju. Tak naprawdę to mieszkanie jest po generalnym remoncie. Mieszkamy tu dopiero 8 miesięcy. Ale tak myślałam, żeby może. Chciałabym tą ścianę Pomalować na ciemnozielony kolor, wręcz taki choinkowy, butelkowy. Wszędzie mamy taki właśnie taki odcień beżu, nie wiem dokładnie jak to jest kolor, no taki kremowy. Myślę, że ciemna zieleń fajnie by tutaj pasowała. Dodałabym złote dodatki, bo tak naprawdę mieszkamy tu 8 miesięcy, ja do tej pory jeszcze nie urządziłam tego mieszkania w taki sposób, jaki bym chciała, bo mam milion pomysłów i wszystkie pomysły z sobą się gryzą. Robertowi nie podoba się ten pomysł malowania, ale tak na dobrą sprawę w pokoju Antka też będzie trzeba parę rzeczy. No kawałek ściany odmalować, bo została ściana uszkodzona, ponieważ przez całe wakacje był tam trzymany rower. No mówię, to po prostu jest... Ten pokój przez 8 miesięcy robi nam za taką kanciapę, w której wszystko trzymamy. Mi naprawdę dosyć szybko wszystko się nudzi, zwłaszcza jeżeli chodzi o dekorację pomieszczeń. A że baba zmienną jest, więc myślę, że pomalujemy tą ścianę. Będzie inaczej troszkę, ale też trochę się boję, że przez ten kolor zielony zmniejszy się pokój, a i tak nie jest on zbyt jakiś taki duży. No. A pokój Antka właśnie prezentuje się w taki sposób. Tak jak powiedziałam, trzymamy tu wszystkie graty, zwłaszcza pranie. Muszę zajść do Pepco, bo wiedziałam, że są takie duże druciane kosze na pranie z workiem. Więc dla mnie to naprawdę będzie super rozwiązanie. No i powoli zaczniemy dekorować ten pokój, bo chciałabym do końca tego roku przenieść go, bo im szybciej, tym lepiej. W ogóle zamysł był, żeby przenieść go już we wrześniu, ale we wrześniu nam się rozregulował ze spaniem. Miał dziwne pobudki o dziwnych godzinach, więc zostawiłam go. Ale już powoli to się normuje, więc myślę, że to jest najlepszy moment, żeby go przenieść. Właśnie wróciłam z Pepco i kupiłam te dwa kosze druciane, o których mówiłam. Jeden kosztuje 30 zł, więc naprawdę za taką cenę, tak duży kosz to jest mega interes. Zaraz wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. Oprócz koszy oczywiście wzięłam parę innych rzeczy, ale to zaraz. Mi bardzo właśnie zależało, żeby te kosze miały ściągacz, żeby te brudne pranie po prostu zamknąć. I są bardzo głębokie. Ja mam taki kosz materiałowy i z tego wszystko mi wypadało. Większość prania trzymałam po prostu na podłodze. A one naprawdę są głębokie, więc mega się cieszę. Wzięłam dwa. Super, naprawdę bardzo mi się podobają. Znalazłam naprawdę bardzo fajny, Boże, Chelsea, bardzo fajny sweter w panterę. On jest naprawdę dosyć taki gruby. Kosztował tylko 40 zł i myślę, że będzie naprawdę fajnie wyglądał do jeansów. Wzięłam sobie dwie frotki.
I znalazłam nawet fajny kombinezon dla Antka, chociaż ja nie lubię takich fikuśnych, typowo dziecinnych wzorów. Ale pomyślałam sobie, że póki on nie jest chodzącym dzieckiem, to nie potrzebujemy nic lepszego, więc wzięłam. Znaczy on nie jest jakiś zły, po prostu ja nie lubię takich wzorów. Tutaj są jakieś miśki, nie miśki. Jest dosyć ciepły i kosztował 60 zł. Z tych koszy naprawdę jestem mega zadowolona. No, moim zdaniem 30 zł za taki kosz, a wiem, że są o wiele, wiele droższe, więc naprawdę no, dla mnie to jest łup miesiąca. Już nastawiam się psychicznie na jutrzejsze sprzątanie pokoju Antka. Już dużo rzeczy fajnie takich ozdobnych znalazłam na AliExpress i będę chyba niebawem zamawiała. Mam nadzieję, że po nowym roku dojdzie. I na pewno jak dojdzie, to Wam pokażę. Pokażę Wam calutki pokój, jak to będzie wyglądało. Mam naprawdę mega fajną koncepcję. Mam nadzieję, <laughs> że mam fajną koncepcję i że to właśnie wyjdzie tak, jak sobie zaplanowałam. I nie mogę się doczekać, aż go w końcu do tego pokoju przeniosę i mam nadzieję, że mu się spodoba. Właśnie miałam siadać do montowania vloga, ale zauważyłam, że kolejny raz go nie zakończyłam. Wiem, że troszeczkę dużo mówiłam w tym filmie, więc mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i mam również nadzieję, że Wam się podobało. Chyba był trochę inny niż zwykle. Pies właśnie gryzie mi buty. W takim razie no, dziękuję bardzo za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów.